Dzień odświętny, dzień szczególny, bo trzeci znakomity hokeista Polonii Bytom został uhonorowany po Mariuszu Puzio, Franciszku Kukli. Teraz przyszła kolej na Krystiana Sikorskiego. Tutaj w przypadku chyba nie mogło być, bo właśnie ta trójka to finałowa trójka w głosowaniu kibiców na zawodnika siedemdziesięciopięciolecia Polonii Bytom.
Zgadza się, ten rok jest dla nas szczególny. siedemdziesięciopięciolecie sekcji hokeja Polonii Bytom, otwarcie lodowiska i w lipcu, kiedy był organizowany plebiscyt dla kibiców Polonii, tych trzech zawodników otrzymało najwięcej głosów, dlatego staramy się celebrować ten moment i rozłożyć to jakby w całym sezonie i uhonorować poszczególnych zawodników, którzy zapadli w naszej pamięci i w annałach sportu bytomskiego, Polonii Bytom oraz krajowego hokeja.
Mhm. Na pewno zadam pytanie, które ciśnie się na usta wielu kibiców Polonii Bytom. Kiedy możemy się spodziewać kolejnych bluz, kolejnych tego typu uroczystości?
Przy najbliższej okazji i kiedy będziemy mogli znowu spotkać się w tak szacownym gronie i zgromadzić wszystkich hokeistów, na pewno będziemy chcieli docenić kilka jeszcze nazwisk, które zapadły w naszej pamięci na wiele, wiele lat.
Mhm. Podczas dzisiejszego spotkania, spotkania z Sokołami Toruń, doszło także do uroczystości wręczenia sportowych laurów Bytomia. No widać, że lodowisko stało się takim centrum sportowym tego miasta.
Na pewno z tego powodu się bardzo cieszymy, że miasto zauważa potencjał w tym obiekcie. Dodatkowo jeszcze <clears throat> równolegle jest budowane obok lodowiska rolkowisko oraz boiska wielofunkcyjne. Dzięki temu będziemy mogli przyciągnąć jeszcze większy, więcej mieszkańców i osób aktywnych sportowo na tego typu obiekty.
Hmm. Sportowo ten sezon chyba jest, można powiedzieć, bez zastrzeżeń, bo każdy kolejny mecz Polonia wygrywa. Jest takie stare porzekadło, że trener, nawet jeśli drużyna tylko wygrywa, nie może być w pełni zadowolony. Czy podobnie jest z prezesem? Czy prezes jest w pełni zadowolony z postawy drużyny?
Oczywiście, że tak. Każde po to to robimy, żeby zwyciężać. Niemniej jednak solą tego sportu są play-offy. Sezon zasadniczy jest elementem przygotowania do właśnie tego elementu, jakim jest play-off i tam musimy wykazać się od ćwierćfinałów skutecznością i powalczyć o zwycięstwo w lidze.
Mhm. Korzystając z tego, że rozmawiamy, trzeba zadać pytanie, które przez wiele ostatnich miesięcy się przejawiało gdzieś tam, gdzieś tam na mediach społecznościowych klubu, czyli pytanie o to, dlaczego kolejny sezon Polonia Bytom gra w młodzieżowej hokejlidze, a nie spróbowała powalczyć o, o grę w Ekstralidze.
To też przypomnę, bo już wielokrotnie o tym mówiłem, dwa sezony byliśmy bez własnego lodowiska. Proces szkoleniowy został w pewien sposób zachwiany, jeśli chodzi o intensywność i częstotliwość dostępu do treningów na tafli. Niemniej jednak odnieśliśmy bardzo duży sukces, bo nie straciliśmy żadnej z drużyn i uczestniczyliśmy przez dwa sezony we wszystkich kategoriach wiekowych, w rozgrywkach. I to jest nasz największy sukces, czyli jeśli chodzi o ludzi, nie straciliśmy tego najważniejszego kapitału. Teraz mamy, od pierwszego czerwca wróciliśmy do swojego domu, nadrabiamy swoje zaległości i przygotowujemy się organizacyjnie do tego, żeby docelowo trafić do najwyższej klasy rozgrywkowej. Te, dodam tylko, że przez te dwa lata sporo naszych e, zawodników e, młodzie, młodzieżowych e, zostało wypożyczone do innych klubów, bądź e, poszło do S M S-u e, P Z H L i czekamy po prostu na ukończenie kształcenia w szkołach licealnych i wtedy będziemy robić wszystko, żeby utworzyć drużynę w Ekstralidze oraz kontynuować grę dla, w młodzieżowej hokejlidze dla młodszych zawodników.
Mhm. Do czasu, gdy Polonia zagra w tej upragnionej Ekstralidze, klub w ostatnich miesiącach, latach współpracuje bardzo mocno z klubem z Jastrzębia. Jeszcze w zeszłym sezonie ta współpraca polegała bardziej na tym, że to Jastrzębie, Jastrzębie wypożyczało swoich zawodników i to oni w dużej mierze stanowili o sile tego zespołu. W tym sezonie tutaj role się chyba odwróciły, bo zawodników z Jastrzębia jest mniej i to bytomianie głównie tak kolokwialnie ciągną tą grę.
To też wynika ze zmiany struktury personalnej zespołu z Jastrzębia. Gdyby było tam więcej zawodników młodzieżowych oraz zmiany przepisów obowiązujących w Młodzieżowej Hokej Lidze, i, i, bo możemy tylko maksymalnie mieć trzech zawodników do rocznika dziewięćdziesiątego dziewiątego, którzy posiadają kontrakt w P H L, możemy z nich korzystać w danym meczu. Więc tutaj też są pewne zmiany proceduralne. No i staramy, dlatego musieliśmy też zbudować zespół oparty na zawodnikach e, będących w Polonii Bytom. <clears throat> I myślę, że to jest też korzystny proces dla naszych e, młodych zawodników.